Cześć, tu Liściasta. Dziś szybki poradnik, jak zdobyć swojego pierwszego konia w Myth of Empires. Przede wszystkim musimy osiągnąć czternasty poziom. Dopiero na tym poziomie możemy wykupić potrzebne umiejętności. Umiejętności te znajdziemy w instrukcji rzemiosła, w zakładce, która aktualnie przetłumaczona jest jako Wybierz żołnierza, ale dotyczy i rekrutów, i hodowli zwierząt. Generalnie to ta ikonka z batem. I tam musimy wykupić oswajanie konia i podstawowe siodło, chociaż na początek wystarczy samo oswajanie. Obie umiejętności kosztują po jednym punkcie. Dobrze też mieć wykupioną umiejętność chwilowo dziwacznie przetłumaczoną jako rośnie. W rzeczywistości oznacza to opiekę czy hodowlę i będziemy mogli na przykład robić jedzenie dla konia. Ale jak powiedziałam, na początek wystarczy oswajanie. Teraz przechodzimy do ekwipunku i w oknie wytwarzania produkujemy zwykłe cugle, do czego będziemy potrzebować ośmiu gałęzi, trzech kawałków nieobrobionej skóry i jednego powrósła. Ilości mogą różnić się w zależności od ustawień serwera. Musimy też zrobić kilka sztuk delikatnej, suchej paszy. Jedna na bank nie wystarczy, zwłaszcza jeśli zabieramy się do oswajania po raz pierwszy. Suchą paszę wytwarzamy z sześciu kępek trawy i jednego kawałka kory. Jeżeli mamy ochotę, możemy też od razu zrobić siodło i zbroję dla naszego przyszłego wierzchowca. Na siodło zużyjemy dwa powrósła, sześć kawałków nieobrobionej skóry i cztery kawałki kory. A na zbroję potrzebne są trzy powrósła, trzynaście kawałków nieobrobionej skóry i siedemnaście kawałków kory. Żeby nie było, u mnie wszystko wytwarza się tak szybko z racji ustawień serwera, rzecz jasna. Przy zwykłych rejtach jest dużo wolniej. Przeciągamy cugle i paszę na pasek szybkiego dostępu i najlepiej od razu wziąć obie rzeczy do ręki. Cugle automatycznie będą w lewej, pasza w prawej. Teraz musimy upatrzeć sobie jakiegoś konia. Na terenach startowych biega ich naprawdę dużo, więc nie powinno być z tym problemu. Chyba że ktoś właśnie wyłapał albo wybił wszystkie konie w okolicy i nie zdążyły się zrespić, ale to jest mało prawdopodobne. Zbliżamy się nieco do upatrzonego konia i rzucamy paszę w jego ogólnym kierunku. Celujemy przytrzymując lewy klawisz myszy, rzucamy puszczając ten klawisz, tak samo jak w przypadku rzucania kamieniami czy strzelania z łuku. Jeśli koń nie jest spłoszony albo nie jest zbyt daleko, powinien wyczuć paszę i podbiec do niej. Mamy teraz trochę czasu, żeby zakraść się do niego od tyłu, ale nie jest to czas nieograniczony. Jak koń skończy jeść, to odejdzie i trzeba będzie rzucać kolejną wiązkę paszy. Konie są potwornie płochliwe i uciekają jak tylko nas zauważą, więc trzeba podchodzić ostrożnie. Kiedy jesteśmy tuż za koniem, co jest generalnie położeniem, którego zdecydowanie nie polecam w prawdziwym życiu, pojawi się nam menu poskramiania. Musimy wtedy wcisnąć klawisz E i to na ogół musimy go wcisnąć dwa razy, bo jeśli się skradamy, pierwsze wciśnięcie spowoduje, że wstaniemy, a dopiero drugie, że wskoczymy na konia. Więc dwa razy E. Jeśli wszystko poszło zgodnie z planem, jesteśmy teraz na końskim grzbiecie, a koń sobie z nami biegnie.
Nie możemy go zatrzymać, nie możemy go popędzać, ale możemy kierować lewo-prawo, choć koń będzie stawiał opór. Przyznam szczerze, że nie jestem pewna, jaka i czy w ogóle jakakolwiek jest różnica między tym, czy pozwolimy mu biegać jak chce, czy będziemy nim sterować. Najważniejsze jest to, żeby teraz zwracać uwagę na dwa górne paski tego menu, które się nam pojawia, czyli na punkty oswajania i na furię. Oba będą rosły, przy czym furia zdecydowanie szybciej niż oswajanie. I kiedy osiągnie maksymalny poziom, koń będzie próbował nas zrzucić. Więc mamy wtedy do zrobienia taką minigierkę, żeby go uspokoić. Nad paskiem oswajania pojawią się instrukcje i będziemy musieli według tych instrukcji klikać szybko lewy albo prawy przycisk myszy na przemian, czyli najpierw trochę tłuczemy w jeden, na przykład w lewy, a potem trochę tłuczemy w prawy i musimy pilnować tych zmian. Jeśli zrobimy to dobrze, koń się uspokoi i możemy kontynuować ujeżdżanie. Jeśli uspokajanie się nam nie uda, koń nas zrzuci i trzeba powtarzać całą zabawę z paszą od początku. Na szczęście zdobyty przez nas poziom oswajania nie spada, a przynajmniej nie bardzo szybko, więc mamy czas. W ogóle nie należy spieszyć się za bardzo z ponownym wsiadaniem na konia. Dobrze dać mu chwilę, żeby ochłonął, ponieważ jeśli na niego wskoczymy, a jego poziom furii nie zmalał wystarczająco, yy, prawdę powiedziawszy najlepiej do zera, oswajanie nie będzie działać, nie będzie rosnąć. Poziomu furii niestety nie można sprawdzić z daleka, widać go dopiero kiedy zajdziemy konia od tyłu. Jeśli nie zwróciliśmy na to uwagi i wsiedliśmy na konia za wcześnie, gra nas o tym poinformuje. No i jak tak się bawimy z tym koniem, jeździmy sobie na nim, udaje się nam go uspokoić albo nie, on nas zrzuca albo nie, ale w końcu powinno się udać doprowadzić do sytuacji, w której pasek oswajania wreszcie się wypełni. I wtedy automatycznie zsiadamy z konia i pojawia się okno, w którym możemy nadać mu imię. Żeby koń podążał za nami, musimy podejść do niego, wcisnąć i przytrzymać E i wybrać opcję Podążaj, czyli ikonkę z koniem. Żeby na nim jeździć, musimy założyć mu siodło. Konia można też przywołać do siebie z niezbyt wielkiej odległości, gwiżdżąc za pomocą klawisza U. W Myth of Empires jazda konna nie wymaga trzymania klawisza kierunku i raz uruchomiony koń będzie po prostu poruszać się do przodu. Ponowne wciśnięcie W spowoduje zwiększenie prędkości i tylko najszybszy galop wymaga trzymania tego klawisza. Zwalniamy i zatrzymujemy się klawiszem S. Norma. Sterujemy tylko i wyłącznie W S A D, a myszy używamy do rozglądania się i ewentualnie do walki. I to tyle. Gratulacje. Mamy naszego pierwszego wierzchowca, a ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!